O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, ludzie idą na koncert mrągowy, jakiś tam hip-hopowy, cudawianki, a ja odpalam partię na pięć plus pięć, to lubię, taki nerd typowy. Nie no, dzisiaj już tam sobie polatałem, podziałałem, czas przysiąść na tyłek i rozejrzeć się za jakimś rywalem. Może będzie wciry, może będzie wygrana, tanio skóry nie sprzedam. No, tysiąc czterysta. Chciałbym jednak tak bliżej troszeczkę tego rankingu mojego. A tak może z tysiąc sześćset, tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, może coś w tym pułapie. Chociaż to nie jest... O, o to mi mniej więcej chodziło. Mamy czwórkę, moi drodzy, obrona sycylijska, czy przez E sześć, czy przez D sześć, czy przez skoczek C sześć, gra rywal. A, kawaleria do boju, można tradycyjną linię wybrać. Aha, goniec B pięć. Podwiążemy skoczka, w tym wypadku go walniemy, zrujnujemy strukturę. Niemniej jednak jestem bez pary gońców. Nie będę grał D cztery, zagram D trzy. Aha, i wieża E. Wieża E. Podwiązał, w razie czego hetman wchodzi do gry. Tutaj ruchu nie ma, bo łapie gońca. A i taka poza, panie dzieju. Jak to atakować? Przez E pięć nie mogę, tu nie mogę. Gońca trzeba wprowadzić do gry, to na pewno. Chciałbym F cztery, F pięć, ewentualnie może takie różki bym chciał zarzucić. E pięć zawsze przepchnie. No ale ten pionek może lecieć. A po biciach mogę wybić skoczek F sześć, E pięć, jeszcze lepiej jak skoczek F sześć zagra, bo E pięć. Tak, no i teraz zagrał w ten sposób, mi zapcha, tylko że z kolei wtedy puści tutaj pole. Mhm, jak tu, to tu. Atakuje oba te punkty. Tak, tu grożą widełki. Skoczek na bandzie, dziwnie to stoi, wiadomo. Ale skoczek na F sześć nie ma wyjścia. On przyjdzie przez E siedem. Niemniej jednak, no D cztery zawsze będę mógł rzucić, tylko po D cztery on C cztery załaduje i... I o. I o. Dobra, będziemy zawsze można odejść tymi figurami. Może załadnąć, że F pięć, no to F pięć mi nie, za, nie zagra. F pięć mi nie zagra. No tu wisi na pewno. No, przeoczył widły. Na tym poziomie można przeoczyć i widły. No to ja kostka już jest. Dobra, wstęp do wygranej. <laughs> Ha, kurde bele. No to C cztery, siach, siach. Nie no, bez sensu. Po prostu bicia. Mm-hmm, mm-hmm. Co tu dalej grać? Trzeba uważać na skoczkę F pięć być może. Hmm. C trzy, D cztery.
Nie mam planu gry to kom kompletnie. Ha. Ha. Nie mam planu gry. Jaki plan gry tutaj będzie najlepszy? Hmm. Może przerzucić hetmana na hetmańskie w ogóle w diabły? Zagram C trzy. Zagram C trzy, przygotuję D cztery. Co z tym fantem zrobi rywal? W pięć. Nie boję się pchania pionów spod króla. On nie jest tutaj aż tak niebezpieczny, jakby się mogło wydawać. To pole weźmiemy pod kontrolę i skoczek nie ma dobrych ruchów. Okej. Ja tu, on tu, ja tu. Przyjdę wieżą. No, spoko, chyba że zapchasz. Nie zapominajcie, że... Nie zapominajcie, dobrodzieje, mm, że mam jakość. <clears throat> Po bronie B dwa, myślałem o wieża A B albo B trzy. B trzy zobowiązujące? Może. Nie no, pozycja jest lepsza. Na ile? Ciężko powiedzieć. Po biciach tutaj niczego się nie, nie obawiam. Król w centrum pewnie zostanie. <clears throat> Tu zawsze mam na oko A sześć. W razie pchnięć chyba, że C cztery. Ta, skoczek nie ma dobrych ruchów, no, prawdę mówiąc. Dobrze. No, chyba chciałem i tak D cztery, nie? Faktem jest, że mój goniec jest zamknięty, natomiast jego też. Mojego zawsze poprawia, jego tutaj nie ma takich dobrych, dobrych jakichś diagonal na siebie. Tak. I teraz B trzy, bach, bach, bach. Eee, tak stanę, tylko że problem jest taki, znaczy problem, no nie jest problem, B trzy chcę zagrać. Chcę to rozbić, B trzy zagrać jak zbicia, to może pionkiem, może wieżą, tego jeszcze nie wiem. Chcę B trzy, żeby podważyć ten punkt, więc może nawet wybić C cztery. <clears throat> Po biciach bicie. A tego się nie boję w żaden sposób. Po strzale strzał, C cztery wisi. Nie ma jak bronić C cztery. E, tutaj będę miał tempo na A sześć i od razu wieżę włączę do gry. No właśnie pionem czy... Nie no, wieża, wieża, na wagę złota. Nie mam otwartych linii, to, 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 to. No aktywna poza jest, kurde balans. Chłopie, chłopie, tu wisi, nie? Mhm. Niby wisi. Z tym, że jak ja tu, on tu, ja tu, on tu, ja czek, on tu, ja czek. Będą problemy. Będą problemy. Jeśli wybiję tutaj do spodu, będą, będzie miał kłopoty. Będzie miał kłopoty.
Zdecydowanie. Nie powinien się łasić na pionka. Znaczy ja, ja tak chcę tu przyjść anyway, nie? To jest dobry ruch. Ale niestety. Coś leci. Płaczą dzieci. Marianczello. Witam serdecznie. Pojawił się jakiś błąd na pomarańczowo. Czy to duży błąd? Miss. Jakiegoś misa strzeliłem. Gdzie był błąd? Poka, poka. Sobotnia partyjka. No, rywal nie był zbyt wymagający. Szczególnie podstawiając jakość. D trzy to nie było dobre, ale lepsze było po prostu D cztery pewnie. Nie, E pięć. A, E pięć było. Okej, E pięć było w planie, ale później. Mm, ruchy były ok. No tak, przeoczył widły. Tu zrobił po prostu byka, nie? Trzeba było bronić pola. Tam, gdzie groziły widły. To niekoniecznie. Goniec G pięć, poprawić gońca na aktywną diagonalę. Tak. I to było, to był słuszny plan. No, roszada była najlepsza, tylko niestety biorę skoczka po prostu. <clears throat> Taka partia. No dobra, to coś jeszcze na trzy minutki. Na trzy minutki pewnie będzie wór. No to trzy plus dwa chociaż wrzucę. trzy plus dwa. A jak można mieć ranking trzy tysiące? To jest nieludzkie. Kurde, trzy tysiące. No dobra. trzy plus dwa. Może się uda wbić, słuchaj ta. Nie, nie, nawet jak wygram, to nie wbiję tego. Nie wbiję tysiąc osiemset. Ale jestem blisko. Ja jestem blisko. Niski skoczek, wariant Tarasza. Wybije, wybije. Skoczek F trzy. Pewnie to zbije po prostu. Chyba że hetmanem, ale to, to też się widuje. Widuje się czasem. Tiu, tiu, tiu. Skoczka chcę ogólnie na B trzy. Mm, mogę wtrącić szaszka i zrolować. Ewentualnie podwiązać. Skoczek ma wpływ na właśnie centralne pole. Po strzale mogę wybić i załadować skoczka. Mogę też wtrącić szacha. Ogólnie w rozwoju jestem lepszy. Taki opóźniony wariant wymienny, jakby nie było. Check, jak tu to wybijam. <clears throat> Mam pionkę do przodu. To dobrze. Ciach, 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 ciach. Kurde bele, co z tą myszą. Pach, pach, pach i pach. Dobra, ładuję. Wchodzę w to. Tylko go, tu goniec odbije pioneczka. Bo chciałem tak i tak, tylko że dam mu odbić. A po co ja mam dać, dać mu odbijać cokolwiek? Tylko jak tu, to pewnie A pięć. Ja tu. Dobra. Nie oddaję nic. Dlaczego miałbym? Dlaczego miałbym? Tego będzie atakował, rzecz jasna. Tak nie chciałem, bo po biciu wieża wisi. Kurde balans. Czy oni są pijani dzisiaj? No to są dobre outposty dla skoków. Tia. Aha. No to teraz to już mogę. Chyba zostanę z pionem do przodu.
Chyba zostanę z pionem do przodu, co mnie cieszy. Jego goniec jest słabiutki. Ma parę gońców, ale co z tego? Kolego. No dobra, tu jest jakaś presja. Gońca trzeba uwolnić. Czekaj, czekaj. Chyba zagram G cztery jednak. Nie boję się G cztery. Jak chcesz, to sobie święć wszystko. Mm, hmm, hmm, hmm. Ja tu wieża, tu. Wiesz co, stanę tutaj, bo chciałem, nie? To jest dobry skok. Wisi tu. Zaraz jeszcze kolejnego pionka. Nie, no tego to nie będę wygrywał, bo to nie jest żadne wygranie. Trzeba to trzymać w kupie. Nie no, poza jest fajna. Poza jest dobra. Nawet lepsza. Więcej przestrzeni mam. No mogę na przykład takim prostym ruchem wygrać już materiał. Tiu, tiu, tiu. No i te pionki mu rozdzielę. Ten będzie słaby, słabeusz. Chyba że walnąć tu. Albo tak. I wtedy tu, tu, tu. Dobra, tu, tu i walę tu. Połaszę się na materiał. Może to, może to błąd. Ale to jest pion, który rozdziela siostrzyczki. Osłabiony tutaj gościu na D pięć. Maybe, baby, I'm a heartbreaker. Zobaczymy jeszcze. Nie no, kontroluję sytuację w tej partii zdecydowanie. Oczywiście jeszcze nieskończony rozwój. On myśli, czy to bić. No ale tak naprawdę no nie masz chyba wyjścia, no bo teraz tu wisi chyba co, gońca chcesz cofać? Jak końca wycofasz, to ja w ogóle chyba... Ale to niedobre jest. No przecież to co oni grają właściwie? Przecież to jeszcze biorę wieżę. Uła! Hej! A to może dobre jest? Hmm, czekaj, no kurczę, nie doceniałem tego ruchu. No on jest finezyjny na pewno. Na bank też niepoprawny. Myślałem, że szach jednak. Ale po szachu tu grałem, nie? E, tu wisi, tak? Pobrońmy. Nie, no dobrze, dobra ta poza jest, dobra ta poza jest. Można tu się w dupce. Materiał do przodu, panie, panie dziejku. Jasne, że tak. Jak najbardziej można. E, z szachem to ja tutaj. A z szachem mógł zagrać, nie? No mógł. Bicie, bicie. I czek. Hmm. Otworzę gońca. Połapię pole H dwa. W razie strzału to hetman broni.
Dobra, skoczek jest ograniczony tutaj, ale tu nie jest. Może przyjść z szachem, wygrać pionka. A, w tej wersji. Okej. W tej wersji. Tu coś miałem? Tu nie mogę, bo tu nie. Nie, no nie może tu, bo wieżę traci. A nie, no to spoko, jak tak. Tu, tu, tu. Aha, tu, tu i tu. Ale to niedobre, bo ja podchodzę do wisi tu, wisi tu i tu. Dobra, tu i tu i tu i. To w porządku, jak tak. Mhm. Okej. Odszedłeś. Ma to sens. Teraz tutaj podwisa. Jak tutaj podwisa, to się zabezpieczmy. Czekaj, czekaj, może skoczkiem tu. Dobra, tu nie wisi. Tu nie wisi, bo wieża. To trzeba tylko sfinalizować. Hmm. To jest spoko poza. Zaraz się rozgrywam. O, to, to w idealnym świecie połączyć wieżę w tej redakcji. Byku. Dobra, teraz wisi tu, bo wieża odeszła z podbicia. <clears throat> A jak ja tu? Dobra, zagram tak. No niestety, nie zagram tak jak chciałem, ale to i tak wszystko jest na razie gitara. Hmm, może tak, on tu bez sens. <clears throat> No ma mało czasu, czekam. Może mi jakoś z odsłony przydupcyć? Chyba niekoniecznie. Mhm. Czekaj, tu nie wisi, tu nie wisi. Poprawmy skoczka, bo źle stoi. Gdzie to idzie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nic. Poprawmy skoczka. Dobra, wieża totalnie bez gry. Ja chcę przyjść tutaj. Albo nawet tutaj. Wisi goniec. Tiu. Wisi goniec. Czcza groźba to jest, ale tu puszczę ten punkt bardzo ważny. Mhm. Tutaj zagram. Nie wiem, tutaj się zacznie coś, coś, coś przeoczenia jakieś się zaczną, coś czuję. Plus dwie jest, tak? Na spokojnie. Bronimy gońca. A tutaj zagram, to mi widełki, kurczę, załaduje. Ale z drugiej strony, nawet jak oddam jakość, ale nie, tu walni goniec padnie. Wiesz co? Oddam jakość, ten goniec jest potwornie silny. Ja i tak mam materiał do przodu. Tak. On da szacha, ja odejdę.
Spoko. Nie wiem czemu tak, ale zagrałem. Check. Ok, tutaj. Check, check, check. Check, check. Aha, tu miał wyjście. Kurczę, widzisz? Ja zaś coś muszę przeoczyć, bo, bo jak nie przeoczę, to jestem chory. Jak nie przeoczę, to jestem chory. Hm. Co za partia szalona. O, podwałkę jeszcze strzelił na koniec. No panika się robi już, ale to czas. No way you lose. Nie, ta partia znacznie gorsza, ale to nim krótsze tempo, tym gorsze partie. To jest norma. To jest jakby norma. Tu już było chyba z pięć błędów, więc uf, ale to pewnie w dalszej fazie gry. Bo początek wydawał mi się, mi się niezły. No. Po jednym błędzie. Przeoczenie, błąd, przeoczenie poważne. To w ogóle cała kolekcja. Wszystko do kolekcji. To wszystko było spoko, tak się gra. Mm, mm, dobra. A zbicie niekoniecznie dobre. Może i lepsze byłoby. Skoczek B trzy po prostu. A, może i lepsze, tak. Bo chociaż wydaje mi się, że te pionki się fajnie trzymały. Mm, ten skoczek tutaj niedokładny, skoczek D cztery był lepszy. Aha, no jasne, że tak. Znaczy jasne, no nie jest to dla mnie takie jasne. To jest przeoczenie. Skoczek B trzy jest, jest the best. Aha, czyli ten skoczek na D cztery jest warty wszystkiego. I to jest genialne, to jest geni-, to, to jest genialne posunięcie, naprawdę? Goniec bije C pięć w tym momencie? No to ja przepraszam. I to jest błąd. A bo hetman G trzy. A, to jest genialny ruch, jeżeli on widzi to. Dobra. Ojej, ja mam tu wór. Totalny, totalny wór. Totalny wór mam. Król G jeden, hetman G trzy, ale co? Co dalej? A, po prostu strzał. O ja, no, na związaniu. Wdupcał mi się do obozu, człowieku. No, genialny, genialny schemat. Ale on nie widział. Znaczy on zagrał genialne posunięcie, ale już bez genialnej kontynuacji, bo to oddanie już nie jest dobre. Chociaż on ma hetman H dwa cały czas. Hetman H dwa, król F jeden, goniec D trzy. Ajajaj, problemy w biały dzień, człowieku. No, niestety, połapałem pole H dwa i tu już pozycja jest, zaczyna się robić dobra. A to widzisz, to on miał, on miał, do, on miał dobry ruch, on miał... No i to jest błąd oczywiście. A co trzeba było? Skoczek D cztery. A, nie ma czasu tutaj bić, bo podwisa, trzeba odejść hetmanem. Skoczek D cztery przeoczyłem. No ale pozycja wciąż dobra. Wciąż dobra. Mm. No, tak, tu podwałka hecia. On A B miał, tak? Po prostu. A B, hetman, ciach i ten pionek. Aha, parka jest, tak? No nawet załóżmy, żeby to poszło.
By to poszło. Wieża C dwa. A, i jak tego pionka łapie prawdopodobnie? Nie, bo wieża C osiem. Ale nie ma tego. Nie no, wygrana jest pozycja. Prawdopodobnie. Chociaż mało pionków. Ależ dymy, człowieku! Na trzy plus dwa zawsze. Gwarantowane tempo, jeśli chodzi o zadymiarskie manewry. No dobra, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, tysiąc osiemset zasięgu. Jedziemy po nie wiem ile. Po tysiąc pięć? tysiąc osiemset pięć. Zobaczymy. Zobaczymy. W ogóle, ha, jakby ludzie żyli, na przykład mieli tylko chess kropka com i mogli trenować szach, ale sami, nie? I ich ranking byłby ich wypłatą miesięczną. Ciekawe, do ilu by wbili, bo do ilu by potrafili wbić. Wszyscy, na, <laughs> wszyscy w ogóle po dwa pięćset by mieli. Carlsen trzy trzysta. Ależ bogacz, kurde, balans. No dobra, nie będę przeciągał. Miłego weekendu, bawcie się z głową, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Pozdrówki.